Śmierć Iwo Pawłowskiego wstrząsnęła polskimi mediami. To kolejna zmarła osoba, która była związana z kultowym polskim serialem Świat według Kiepskich. Nie jest tajemnicą, że ostatnio w krótkim czasie zmarło kilka osób, które współpracowały przy Kiepskich. Świat według Kiepskich to serial, który wpisał się na stałe w historię polskiej telewizji. Produkcja, która rozpoczęła się w 1999 roku, zyskała ogromną popularność i sympatię widzów dzięki swojemu unikalnemu humorowi i charyzmatycznym postaciom. Mimo upływu lat, serial nadal cieszy się wiernym gronem fanów, umierają aktorzy ze Świata według Kiepskich. Niestety, z biegiem czasu z obsady serialu zaczęło odchodzić coraz więcej aktorów. W czerwcu walkę z chorobą przegrała odtwórczyni jednej z głównych ról, Marzena Kipiel-Sztuka. Krótko po niej odszedł Felix Scheinert. W minionym tygodniu pisaliśmy o śmierci Stanisława Kolendy, który pracował przy produkcji jako wózkowy. Nie żyje Iwo Pawłowski. Grał m.in. w Świecie według Kiepskich, teraz media obiegła smutna wiadomość o śmierci kolejnego artysty związanego z Kiepskimi. To już 84. osoba, która pracowała przy produkcji tego serialu, która odeszła. Iwo Pawłowski był aktorem niskorosłym. Mężczyzna zmarł 18 lipca 2024 roku i został już pochowany na warszawskich Powązkach. Poza rolą w Kiepskich, zagrał także w Wiedźminie, Idealnym facecie dla mojej dziewczyny czy Ladies. Pawłowski grał też na deskach teatru, z biegiem lat coraz więcej aktorów związanych z serialem opuszcza ten świat. Do najbardziej znanych należą Ryszard Kotys, który wcielał się w postać Paździocha, Dariusz Gnatowski, czyli serialowy Boczek, czy Bohdan Smoleń, znany jako listonosz Edzio.
Odejście tych postaci było bolesnym ciosem nie tylko dla fanów serialu, ale również dla całej polskiej branży rozrywkowej.